Proszę Państwa, e, trwało trochę.
Parę słów komentarza.
Podjęliśmy tę decyzję przecież w dwa tysiące siódmym chyba, jeśli chodzi o podpisanie tych stolic.
Na początku dwa tysiące siódmego.
Na, na początku. E, w tym czasie to chyba wszyscy zauważyli, jak bardzo się zmieniło miasto, jeśli chodzi o kulturę. E, to jest no, zauważalne nie tylko wśród mieszkańców Lublina, ale również w Polsce. I nasze działania bardzo skuteczne moim zdaniem. Zobaczymy zresztą, jak wypadnie konkurs, ale zaangażowanie osób, zwłaszcza pana prezydenta Wysockiego w te działania, zaangażowania pracowników, zaangażowanie całego środowiska, artystów naszego miasta, wskazują na to, że mamy ogromne szanse, żeby być europejską stolicą kultury w roku dwa tysiące szesnastym. A co to oznacza dla nas? To oznacza bardzo wiele. Naturalną sprawą jest, że to jest ogromna promocja naszego miasta. A w tym się mieści również wielka liczba, jak sądzimy, turystów, którzy się tu zjawią, ale nie tylko turystów, bo to myślę, że się może przełożyć, o czym piszemy tutaj zresztą, na zainteresowanie również inwestorów. Miasto Lublin, które znajduje się na krańcach, na granicy Unii Europejskiej Wschodniej, co wykorzystujemy w tej aplikacji, będzie widoczne w całej Europie. Co ja głęboko wierzę i korzystając z tego pierwszego spotkania, bo jeszcze spotkania będziemy organizować z Państwem, z dziennikarzami, również ze środowiskami, które były zaangażowane w tę pracę wszystkie, ale na tym pierwszym spotkaniu już chciałem bardzo serdecznie podziękować panu prezydentowi Wysockiemu przede wszystkim jeszcze raz i uścisnąć dłoń tutaj e, przy kamerach e, za, e, za, za tą ogromną pracę i na pańskie ręce, panie prezydencie, chciałem przekazać też takie same podziękowania serdeczne.
Dziękuję. Bez pana prezydenta do tego by nie doszło.
Naprawdę jestem bardzo z tego zadowolony, z tej pracy, wszystkim osobom, które były zaangażowane. Trudno je tutaj wymieniać, bo jest to ogromna liczba osób, nie tylko pracowników oczywiście, jak powiedziałem, artystów, ale również no, obywateli naszego miasta, którzy się wręcz stowarzyszyli, jak państwo wiedzą, w Spoko na przykład, żeby wspierać to. To, co, co się stało w ciągu tych lat, to nie tylko jest ten dokument, to jest również integracja e, mieszkańców. To jest ożywienie jakiegoś takiego ducha działalności, powiedziałbym, społecznej. Przepraszam to słowo, które kiedyś było zgrane w P R L-u, ale myślę, że jest ważne. Jeszcze raz bardzo dziękuję. E, życzmy sobie nawzajem, żeby ta aplikacja spotkała się z dobrym przyjęciem wśród komisji, która będzie je rozpatrywać. Jak wiem, to będzie na początku października, będzie czytanie.
W połowie prawdopodobnie.
W październiku czytanie tej aplikacji.
Pan prezydent Wysocki ma głos.
Ja przyłączam się przede wszystkim do tych podziękowań i kieruję je do pana prezydenta, który od początku bardzo poważnie, troskliwie i życzliwie odnosił się do tej inicjatywy. Kieruję te podziękowania do ekspertów, którzy pomagali nam przy napisaniu aplikacji, a, a w szczególności do Dragana Klejcza, Rose Fenton, jak również Krzysztofa Czyżewskiego. Bardzo serdecznie dziękuję wszystkim pracownikom urzędu, zespołowi, który pracował nad tą aplikacją. To jest dzieło w sumie kilkudziesięciu osób. Oprócz tych wymienionych również brali w tym udział tak zwani designerzy, którzy zadbali o szatę graficzną, plastyczną tej aplikacji, researcherzy, czyli <laughs> osoby poszukujące materiałów na każde zawołanie praktycznie dostarczające to, co do napisania tej aplikacji było potrzebne, konsultantom, tłumaczom. Raz jeszcze powtarzam, to jest trud bardzo wielu osób, w tym oczywiście wolontariuszy, organizacji społecznych, pozarządowych, które w to wszystko się włączyły. Bardzo serdecznie dziękuję, niezależnie od wyniku tego konkursu. Liczymy na to, że będzie on dla nas pomyślny, że znajdziemy się na tak zwanej krótkiej liście, która zostanie ogłoszona do końca roku, a potem będziemy walczyli o zwycięstwo, ale niezależnie od wyniku tego konkursu myślę, że dzięki tym osobom i wielu innym lublinianom, którzy sercem zaangażowali się w ten program, już osiągnęliśmy wiele i o tym wiele i długo można by było mówić, myślę, że przy innej okazji powiemy. Teraz tak, jeżeli chodzi o harmonogram działań, a w szczególności prezentacji tego materiału, to wygląda w ten sposób. Termin do złożenia aplikacji upływa trzydziestego sierpnia, a więc, jak dobrze pamiętam, w poniedziałek. Wieziemy to dzisiaj do Warszawy, do Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego. Dzisiaj to składamy. Obszerna prezentacja treści tej aplikacji odbędzie się piątego września o godzinie szesnastej w Bramie Grodzkiej Teatrze N N. Serdecznie Państwa zapraszamy. Wówczas właściwie o tej aplikacji zostanie powiedziane wszystko albo prawie wszystko. Natomiast nie, nie będziemy jeszcze wówczas jej Państwu przekazywać, wręczać. Z tym zaczekamy do połowy października. Dlatego, że w połowie października najprawdopodobniej według aktualnych informacji odbędzie się w Ministerstwie Kultury i Dziedzictwa Narodowego prezentacja Tejże aplikacji. Poszczególne miasta będą swoje aplikacje prezentowały. I dopiero po tym, niezwłocznie po tym, zechcemy udostępnić to. Udostępnić zresztą w dość szeroki sposób, bo zarówno Państwu, dziennikarzom, jak i członkom Komitetu Honorowego, Komitetu Artystycznego, Komitetu Organizacyjnego i wielu, wielu innym osobom, ażeby mogły to mieć i ażeby mogły z tym jeszcze bardziej szczegółowo się zapoznać. Dlaczego nie chcemy tego wręczać przed tą prezentacją? No, uznaliśmy, że byłoby to jednak... Z tego, co wiemy, już te osoby o, o tym wiedzą i, i, i zostały wybrane, ale również minister wstrzymuje się do czasu złożenia aplikacji, a nawet prawdopodobnie jeszcze dłużej do czasu prezentacji z podaniem tych osób, ażeby no, zapobiec jakimś działaniom nadmiernie aktywnym, nieformalnym, czyli tak zwanemu lobbingowi, który mógłby być dla tych ekspertów męczący. Natomiast założenie jest takie i wymóg jest taki, że mają być to po pierwsze wybitni znawcy kultury, autorytety w tej dziedzinie, a niezależnie od tego osoby niezwiązane z żadnym miastem kandydującym. Tych miast kandydujących nie wiemy, ile formalnie jest, bo będziemy wiedzieli po trzydziestym, kiedy upłynie termin i to zostanie podane do publicznej wiadomości, ile aplikacji wpłynęło. Tak nie, nieformalnie to naliczaliśmy jedenaście miast, które były tym zainteresowane i deklarowały taką wolę. Proszę Państwa, czemu to ma służyć? O, oprócz promocji przede wszystkim udział w tym konkursie, a, a daj Boże i zwycięstwo, ma nam pomóc w, w, w radykalnej zmianie Lublina w bardzo wielu dziedzinach. Nie tylko w dziedzinie kultury, nie tylko w dziedzinie działań artystycznych. I Państwo oczywiście to doskonale rozumiecie, że udział w tym konkursie, a zwłaszcza wygrana, wiążą się nie tylko z zaszczytami, albo, ale z bardzo daleko idącymi wymogami, zobowiązaniami i one dotyczą bardzo, bardzo wielu dziedzin, oczywiście szeroko rozumianej infrastruktury, komunikacji, inwestycji i tak dalej, i tak dalej. I poza promocją wierzymy, że to nam pomoże jeszcze bardziej zmienić na korzyść nasze miasto i to jest główny cel tych działań. I dlatego też, poza tym, że ta aplikacja odpowiada na Parędziesiąt pytań, które są kandydatom stawiane i, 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 i które w aplikacji muszą być u, u, uwzględnione, to myślę, że tutaj nie zdradzę wielkiej tajemnicy, że podzieliliśmy ją na takie trzy jak gdyby bloki tematyczne, a mianowicie po pierwsze w pierwszej części próbujemy odpowiedzieć na pytanie dlaczego, a więc why, dlaczego uczestniczymy w tym konkursie, dlaczego uważamy, że powinniśmy ten konkurs wygrać. Druga część to jest pytanie co, what, jak chcemy zmienić, co, co, co chcemy osiągnąć. No i jak nie trudno się domyśleć, to ostatnie py-, py-, pytanie, które tutaj zostało zamieszczane, to pytanie jak, jak chcemy to osiągnąć, a więc how. To myślę stanowi zobrazowanie tej, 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 tej myśli, którą, którą przedstawiłem, że to nie jest sztuka dla sztuki, że to ma służyć bardzo konkretnym celom i w bardzo konkretny, przemyślany sposób chcielibyśmy te cele osiągnąć. Proszę Państwa, ten dokument jest tak dla nas ważny i chwila jest tak doniosła, że poprosiliśmy o ochronę <laughs> panie strażniczki miejskie. Za chwilę odniesiemy tę aplikację do samochodu i udamy się, miejmy nadzieję, szczęśliwie dowieziemy je do Warszawy. Jeżeli Państwo macie jakieś jeszcze inne do nas pytania, to bardzo prosimy.
A aplikacja tylko dwa pudełka, panie prezydencie?
Aplikację składamy w trzydziestu egzemplarzach. Część to, to jest wersja polska, dziesięć, jak pamiętam, a, a dwadzieścia to jest wersja angielskojęzyczna. O, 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 oprócz, o, oprócz tego składamy w jednym egzemplarzu bardzo prosty formularz. I, i ten formularz był uprzejmy podpisać pan prezydent Adam Wasilewski i, i to jest nasze formalne zgłoszenie udziału w konkursie o tytuł Europejskiej Stolicy Kultury. Oprócz tego do wydań książkowych dołączone są płyty C D, z których również eksperci będą mogli korzystać. O jednym jeszcze nie powiedziałem, mianowicie nie powiedziałem o tym, że tę prezentację, jaką planujemy na październik, najszerszą, już połączoną z, z wręczeniem tych aplikacji bardzo wielu osobom, ważnym osobom dla nas. Oczywiście planujemy to zorganizować w sposób nie, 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 niezwykle, niezwykle uroczysty i, i, i to jak gdyby no, będzie, myślę, zamknięcie tego rozdziału, a potem będziemy do końca roku czekali na, na krótką listę.
Oczywiście nie będziemy czekali biernie, bo bardzo aktywnie będziemy działali. Zresztą ta aplikacja zawiera pewne postawienie sobie już na ten najbliższy okres określonych zadań, zadań, powiedziałbym, reformatorskich, w związku, w związku z czym to będziemy musieli realizować, ażeby, ażebyśmy byli wiarygodni. A potem, a potem zobaczymy.